Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 30 listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Pucharów, a więc jesteśmy w takim dojrzałym elemencie żywiołu wody. Te emocje będą takie uspokojone. Warto działać z taką wewnętrzną mądrością, z opanowaniem. Cokolwiek tam nam się dzisiaj przydarzy, warto właśnie zachować to opanowanie. Dziś będzie też świetny moment na to, żeby chociażby powalczyć, zabiegać trochę bardziej, wygospodarować więcej czasu na to, żeby zadbać o swoją pasję, o to, co chcemy rozwijać, co chcemy robić. To jest naprawdę świetny czas, aby o to się zatroszczyć, bo często w takim zabieganym dniu, albo tygodniu, albo miesiącu, bo ten czas leci jak szalony, po prostu nie mamy na to czasu. To jest najczęstsza wymówka, ale też rzeczywiście taka dynamika jest ostatnio, że nie możemy znaleźć nawet, czy wygospodarować nawet chwili, dlatego warto się na tym skoncentrować. To jest też idealny moment, jeżeli chcemy ugruntować albo zawalczyć o jakąś umocnienie swojej pozycji zawodowej, jeżeli chcemy potargować się, jeżeli chcemy wynegocjować pewne warunki, niekoniecznie tylko finansowe, czasami to są projekty, o które zabiegamy. Naprawdę warto się na tym skupić. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot. Tak wygląda ten dumny król. Może nie jest to jakoś mega aktywna energia, ale rzeczywiście dobrze będzie dzisiaj skupić naszą energię właśnie, żeby działać z takim opanowaniem, z taką mądrością, z takim wewnętrznym zrozumieniem, ale też z zaakceptowaniem tego, czego my potrzebujemy, bo czasami nie akceptujemy tego albo boimy się to zaakceptować, a co za tym idzie, boimy też się komunikować. Wykorzystajmy ten nasz entuzjazm, ten nasz potencjał twórczy właśnie do starania się o zabieganie o te rzeczy, które są dla nas istotne. To jest też świetny czas do tego, żeby się podzielić tym, co mamy do zaoferowania. I właśnie dziś chciałam się podzielić, jeszcze raz tylko powiedzieć, bo dziś jest ostatni dzień promocji, więc jeżeli ktoś ma ochotę kupić fiszki do nauki tarota, które zawierają mnóstwo rzeczy, pytania dodatkowe, ale również w pakiecie mają wspaniałe dwa notesy tarotowe z mnóstwem informacji odnośnie astrologii, numerologii, żywiołów i jak to można wykorzystywać. Serdecznie polecam. To są fiszki i notesy do samodzielnego druku i naprawdę świetnie nadają się do samodzielnego zgłębiania tarota. Jest też również w ofercie warsztat Wprowadzenie do Tarota, który pomoże Ci wyeliminować te rzeczy, które są niepotrzebne, czyli skupić się na tym, co jest naprawdę istotne. Zapraszam, bo to ostatni dzień promocji. Pozdrawiam, pa!